Dzień dobry. Dzień dobry. Jest zima akurat, no bo przestał śnieg padać, bo mieliśmy nawet dzisiaj nie nagrywać w sumie, bo przed chwilą przestało padać. No, no i, i co? Tradycyjnie smacznego Wam życzę. No i chciałbym dzisiaj y, jakoś tak powiedzieć różnicę między jednym ciągnikiem a drugim, na przykład tym Majorkiem trzydzieści jedenaście i, i, i czterdziestką czterdzieści jedenaście naszą polską. No czy, no przede wszystkim ten ma trzy cylindry, ten ma cztery cylindry przykładowo. Yy, średnica yy, cylindra jest ta sama, dziewięćdziesiąt pięć, skok tłoka yy, sto dziesięć. No, silniki mają czterosuwowe yy, z komorą w tłoku, z wtryskiem bezpośrednią. Do silnika to wiadomo, że cylindry są te same. Cylinder, taki zestaw naprawczy do silnika to praktycznie można powiedzieć te same. Tyle, że tu jest trójka, tu czwórka, to wiadomo, wał już nie nadaje się tutaj, nie, bo to jest trzycylindrowy, ten jest cztero. Głowice są te same, można powiedzieć, wtryskiwacze też powiedzmy. No, pompa wtryskowa to wiadomo, że już nie, sprężarka jest ta sama. Filtry oleju i filtry na przykład paliwa są te same. <coughs> Układ kierowniczy też ten sam. <coughs> Przód wiadomo, że jest inny. Tutaj jest taki delikatniejszy, nie? Czop przedni jeden i drugi czop yy, przedniej piasty yy, to są te same. Yy, przepraszam, to jest yy, podobny wszystko, ale jest inny. No. Pomimo, że tu łożyska jest, bo tu chodzi o to za samo za, zatoczenie na ten klin. Czop się tu już przykręca tu gdzie na cztery śruby, te M czternaście razy półtora razy pięćdziesiąt to są śruby. I łożyska e, obydwóch trzydzieści dwa dwieście osiem i trzydzieści trzysta pięć. Co to znaczy? E, ja już na temat łożysk powiem. No, przeważnie średnica wewnątrz łożyska na przykład osiem. Co to znaczy osiem? osiem zawsze się mnoży przez pięć. Ten otwór wewnętrzny łożyska jest ósemka, no to osiem razy pięć czterdzieści. No to grubość czopu tutaj tego grubszego jest czterdzieści, a trzydzieści trzysta pięć, no to pięć razy pięć, bo zawsze się mnoży tą ostatnią cyfrę łożyska z piątką. No to pięć razy pięć, dwadzieścia pięć ma średnicę tutaj. I proszę sobie wyobrazić nawet osiemdziesiątkę piątkę. Jaka różnica jest.
I dwanaście dwadzieścia dwa, ta bez przedniego napędu. Tam, tam praktycznie łożyska są prawie że te same. trzydzieści trzysta dziewięć, no to czterdzieści pięć milimetrów ma to grubsze. A tu to małe trzydzieści trzysta pięć, takie same jak Majorek i ten. Dwudziestka tylko jest. No, a, a proszę sobie zobaczyć, wyobrazić silnik, e, cały ciągnik, jaki to jest, nie? Czasami w czterdziestce są także luz na łożysku, bo nieraz to małe łożysko czasami nie wytrzymuje i poradzi klekotać po prostu to koło. E, no, pompa, wtrys-, e, pompa wody jest ta sama, można powiedzieć. E, co tam jeszcze jest?
Kole-, kolektory nie pasują, wiadomo, bo to wszystko, wszystko w trzycylindrowych jest, jest krótsze.
E, no, kolektory to nie, tutaj nie. No, no, kolektory wszystkie tu są, <laughs> na przykład na trzy cylindry to są trzyotworkowe, ten je, wodny czy, czy ten, no, ssący, czy na przykład wydechowy. Rozruszniki są te same, można powiedzieć. No, oczywiście, no, starsze typy, no, bo już sześćdziesiątka na przykład to już ma ten, ten rozrusznik jedenastki, a ten ma R siedem.
No i wiadomo, że tu drobne różnice są z samego tego, że to jest Zetor, a to jest nasza czterdziestka polska, bo czterdzieści jedenaście Zetor od naszej C czterdzieści jedenaście również się troszkę różni w jakichś tam szczegółach, więc to też...
No.
Ja jeszcze tylko dodam pojemność. W trzycylindrowym w Majorku jest dwa trzysta czterdzieści pojemności, a w naszej czterdziestce polskiej, czy tam czterdzieści jedenaście, jest trzysta dwadzieścia.
No, układ kierowniczy. Układ kierowniczy jest, można powiedzieć, ten sam w sumie, nie? E, tam jest ułożyskowany tak samo, on trzydzieści jeden trzysta pięć e, łożysko, na przykład dwa łożyska stożkowe, no i czterdziestka ma tak samo. E, co tu jest? Teraz tak, e, ten pulpit, ta blacha wygląda, że to jest to samo. No, nie?
Czy od Zetora, od Zetora się minimalnie różni y, tym, że chociażby tabliczka jest, zauważyłem, w Zetorach jest, zdaje się, troszkę większa tabliczka, więc nity, otwory na, na nity są po prostu z większym rozstawem. Zbiornik paliwa jest inny.
No. No, teraz tutaj na przykład, tutaj jest takie z aluminium, taka rączka jest do wyciągania. To jest odprężnik. Tutaj z prawej strony Majorek ma, no, bo czterdziestka nasza nie ma. Wcale nigdy czterdziestka.
Pier-, pierwsze czterdziestki chyba siedemset sztuk miały, tak wedle książek. E, nawet na, na filmie takim jakimś szkoleniowym kiedyś to widziałem, zdaje się, że tam też jest. Ale jako ciekawostka nasi jak robili później te pulpity, to widocznie mieli wzór i praktycznie większość tych pulpitów później produkowanych w dalszym ciągu ten otwór ma na ten odprężnik.
Otwór tak, ale ja jeszcze na żywo nie widziałem naszej polskiej czterdziestki, nawet te początkowo pierwsze, bo człowiek był zawsze zainteresowany tym. Pompa wtryskowa, pompy wtryskowe Jeszcze zdaje się, że były te czeskie początkowo, a poza tym nic tam za bardzo nie było. Odprężnika wcale nie widziałem. No, nigdy nie widziałem.
No to mówię, wedle literatury, ja teraz nie pamiętam dokładnie, to chyba jest siedemset sztuk było i to niby jest fakt, że tyle było faktycznie na samym początku.
No możliwe, może gdzieś ta seria poszła gdzieś, i, ale gdzie mogła pójść? Jak to wszystko szło na, na kraj.
No jak patrzeć na, na Polskę, no to małe prawdopodobieństwo, że z tych siedmiuset sztuk musiały do P O M u trafić. Yy, akurat, nie?
No, y, obudowa skrzyni inna, jest tylny most, obudowa jest inna, jest mniejsza. Y, pochwa, zwolnica to samo. Y, podnośnik, pokrywa podnośnika jest y, y, przykładowo inna. Wszystko takie szczuplejsze jest. Łożyska i, i koła z, y, zębate, ani jedno nie pasuje od czterdziestki tutaj. Już nawet według katalogu nawet się upewniałem, żeby was tutaj czasami w błąd nie wprowadzać. Łożyska, wiadomo, jest układ wałków i kół zębatych podobny jak w czterdziestce, ale łożyska czy ten są inne. No, na przykład wałek sprzęgłowy pierwszego stopnia jest ułożyskowany z przodu sześćdziesiąt trzy zero cztery, czterdziestka ma też akurat wyjątkowo sześćdziesiąt trzy cztery, ale w, y, tu bliżej skrzyni sześćdziesiąt dwa zero osiem i też sześćdziesiąt dwa zero osiem, sześćdziesiąt dwa zero dziewięć ma ten, a drugiego stopnia wałek ma sześćdziesiąt dwa zero osiem łożysko. Wałek atakujący, tam są nie cztery łożyska, tak jak w czterdziestce na biegu wstecznego, tylko jest na dwóch łożyskach. dwadzieścia pięć razy trzydzieści razy trzynaście na dwóch łożyskach jest. No. A poza tym te wszystkie łożyska, które tu są, o jeden numer są mniejsze. Na przykład największe łożysko sześćdziesiąt trzy jedenaście jest czterdzieści na wałku głównym, a tu jest sześćdziesiąt trzy dziesięć. No. A tak to tak, sześćdziesiąt dwa dziesięć N, sześćdziesiąt dwa dziesięć normalne łożyska. No, wałek atakujący jest trochę mniejszy, bo wiadomo trzydzieści trzysta osiem łożyska tu przychodzą na wałku atakującym, tutaj trzydzieści trzysta dziewięć. Mechanizm różnicowy jest ułożyskowany na dwóch łożyskach, no wiadomo, ten ma trzydzieści dwieście szesnaście, ten ma trzydzieści dwieście piętnaście. Jeden rozmiar jest, jak widać, mniejszy. No. I co tutaj jest? Aha, wałek atakujący z głównym, to są akurat to igiełkowe jest takie same jak czterdziestka. czterdzieści razy czterdzieści pięć razy siedemnaście. Po dwa łożyska takie są. Ten skład, ale takie igiełkowe w koszyczku aluminiowym. No, na pewno znacie te.
No tu jeszcze warto dodać, że to jakby zaczęło się to wszystko u Czechów od Majorka, ta seria zunifikowana, U R jeden tak zwana, i tam był jeszcze dwadzieścia jedenaście dwucylindrowy, ale tam z kolei jeszcze wszystko jest, są, są jeszcze różnice.
Tak, jest.
Natomiast no, nasi później jakby włącznie z, tutaj we współpracy z Czechosłowacją no, podjęli tutaj produkcję czterdzieści jedenaście Zetora, można powiedzieć, a, a Majorek, no u nas, u nas Majorek to powiedzmy był odpowiednik nasza, nasza lekka seria, czyli, czyli w tamtym czasie dwadzieścia osiem, to można powiedzieć, że był mocowo prawie to samo co, co Majorek, stąd też no, produkcji Majorka u nas nie, nie podjęto najprawdopodobniej z tego powodu.
Tak samo tutaj w pochwach e, e, bęben, e, szczękotrzymacz, e, to są praktycznie jest to samo według katalogu, ale już ten nowszy typ, e, zaznaczony nawet w katalogu. No, łożyska wiadomo są tutaj inne. No, pochwa i zwolnica, no wiadomo, już w zwolnicy y, są inne łożyska. Tutaj są łożyska y, na przykład sześćdziesiąt cztery dziesięć w czterdziestce, tutaj są sześćdziesiąt trzy zero dziewięć. I to na zewnątrz od strony pokrywki sześćdziesiąt trzy zero dziewięć N tak zwane. No. A na dole na wał koła jest ułożyskowane trzydzieści dwa dwieście jedenaście i, i to na to większe trzydzieści dwieście trzynaście, a czterdziestka ma trzydzieści dwieście czternaście. No tu jest o jeden, w sumie rozmiary na ogół są o jeden są mniejsze. Co tu jeszcze można powiedzieć na temat Majorka, te różnice? No wiadomo, aha, tu jeszcze ja widzę, tu jest ta, to miejsce na akumulator. Nie, no czterdziestka już ma dwie skrzynki po bokach, bo tutaj ma jeden akumulator, chyba zawsze był jeden akumulator.
Znaczy był chyba przez chwilę gdzieś tam mi się obiło uszy, że były dwie szóstki tam schowane.
A, aha, możliwe, ale też nie widziałem.
Ale, ale generalnie, generalnie akumulatory były tylko tam.
A ten właśnie, co ja opowiadam, że tam w Pomie był, jak przyszła ta niebieska, tak ten majorek właśnie, jak myśmy tam po kryjomu go wzięli do jazdy, to był jeden tylko akumulator. Może tak było, no. A to był już początek. No, pompa hamulcowa też yy, ta sama, co w czterdziestce.
No tu pedały hamulca i sprzęgła, no to one troszkę się różnią, yy, takie jak są, często są pozakładane od czterdziestek, ale one fabrycznie to są takie, może nie wszystkie tak miały, ale ma, są takie jakby na prostym płaskowniku takim. To się trochę nie, mniej wygodnie operuje tymi pedałami, stąd też e, pewnie często jest zmieniane. Tu jeszcze instalacja pneumatyczna się praktycznie dość mocno różni, bo oczywiście tu y, Ten sprężarka, no niby to samo, również jest odolejacz i tak dalej, natomiast te rurki, to wszystko to już praktycznie nie pasuje, zbiornik jest w innym miejscu, bo jest pod pomostem, więc tam już te rurki to też za bardzo się nie uda.
Tak, bo, bo, bo tutaj przychodzą skrzynki narzędziowe, to dlatego dali. Tak, tak mają te dwadzieścia osiem i trzydzieści w sumie, nie?
No podobnie, podobnie.
A te błotniki tak samo są mniejsze trochę, krótsze tutaj jest. No.
Znaczy te nasze są już, tu, tu w naszym to już są zwykłe od, od sześćdziesiątki, więc tu, tu tego nie widać, natomiast oryginalnie powinny być takie troszkę, troszkę mniejsze, troszkę krótszy ten tył.
Tu niektórzy przerabiają. Tak.
I tu jeszcze a propos zbiornika, no to tam też różnica jest w pomostach, bo z racji tego, że tu nie ma akumulatorów, to jest inne, inne są pomosty, inny jest pedał gazu, taki trochę bardziej jak w Suprze, czyli taka stopka okrągła, taka główka wychodzi jakby z, z pomostu, nie jest tak jak w czterdziestce, że taki pręt wygięty, nie?
No i co jeszcze pamiętam z Majorków? Dachy, przykładowo, ja tam te pierwsze i nawet w późniejszych latach były plastikowe. Z tego z tworzywa sztucznego.
Żywica taka chyba szkle, z włóknem szklanym takim.
Z tego włók, włókna szklanego. Na ogół z daleka było widać, to majorek był. Tam gdzieś czasami się zdarzało, że czterdziestka też to miała, ale nie wiem, czy to było z Majorka.
Może Czesi mieli po prostu.
No możliwe.
Bo kabina chyba teoretycznie jest troszkę inna, mniejsza, krótsza.
Na pewno musi być krótsza, bo, bo kabina, ja widzę, tu jest też już przerabiana, prze, przespawywana.
Bo,
Tutaj teraz ta przednia ścianka. No wiadomo, że to już było.
bo kabina od czterdziestki w Majorku to zdaje się zakrywałaby wlew paliwa do zbiornika.
No.
Bo zbiornik oczywiście paliwa też jest inny.
I to może tak wygl- wyglądało, że, że akurat ten majorek mógł kabiny nie mieć, bo były większość majorków, ja widziałem, że było dużo po pegerach, gdzieś tam y, y, bez kabin było.
Nie pasuje.
A ten, co przyszedł właśnie u nas, to już był zamontowany, nie wiem. Aha, bo to w Czechach zamontowali. No, no tak, bo to, to jest produkcja przecież pierwsze y, czeska, czechosłowacka w sumie. No. Bo myśmy właśnie wzór wzięli już później do produkcji czterdziestki czy, czy sześćdziesiątek, już te puszki, te orzeszki, no to, to wiadomo, że na podstawie czechosłowackiej, no, wzoru czechosłowackiego.
No i z takich wizualnych rzeczy tu z blacharki to jeszcze tak, przede wszystkim maska jest inna, ona wyglądem jest podobna, tu, tu nie patrzcie na naszą, bo ona jest od czterdziestki przedłużona, ale przez to, że zbiornik paliwa jest dużo krótszy, bo tam jest akumulator, to maska jest dłuższa i tam jeszcze jest we wszystkich Majorkach była klapka otwierana, no i tam była skrzynka narzędziowa w tylnej części maski, przy zbiorniku.
No, zbiornik czterdzieści litrów, ten ma sześćdziesiąt osiem, jak się nie mylę, nie? czterdzieści.
No nie wiem, Super ma chyba sześćdziesiąt osiem, a ten nie pamiętam.
No i jeśli chodzi o tą...
sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jakoś tak mają.
Możliwe.
Tu.
Czasami się zdarzają majorki już poprzerabiane, że mają właśnie zbiorniki już pozakładane zwykłe od czterdziestki, akumulator gdzieś tam jest przełożony. Też tak samo jak w czterdziestkach często się zdarza, że te układy są już pozamieniane, coś pokombinowane. Aha, przednie zawieszenie jeszcze też jest inne. Tak naprawdę wspornik zdaje się jest ten sam, natomiast ta rura od osi jakby wysuwne, to wszystko jest mniejsze. I często majorki mają jeszcze dłuższe te sworznie zwrotnic.
No, o, o. No tu nawet widać ok, wizualnie e, grubość tej rury tutaj, nie? No i wysuwnej, no.
No i majorki też miały miękkie zawieszenia, ale one też się różniły od czterdziestki. Nie były takie jak, jak u naszych.
I teraz tak, e, co jeszcze tutaj mieli? E, ta, aha, zapomniałem o hamulcach. Taśmy hamulcowe są te same co w, sześćdziesiąt, w czterdziestce, no w sześćdziesiątce. No, na tyle dobrze, bo jak będziemy remont dos-, będziemy robić, to już zawsze się coś dostaje.
Dźwignia ręcznego, dźwignia ręcznego.
Opony dwanaście cztery razy dwadzieścia osiem, zdaje się, nie na ogół były takie.
Znaczy no starym rozmiarówką to zdaje się były chyba jedenaście, jedenastki na dwadzieścia osiem.
Jedenastki, ale gdzieś tam było też dwanaście cztery. No, chyba że u nas montowali może, bo, bo później były te trochę
No współcześnie. Tak jak czterdziestka wedle katalogu ma trzynaście na dwadzieścia osiem, a wiadomo, że odpowiednikiem takim współczesnym to jest czternaście dziewięć.
dziewięć, tak. Tak samo jest Zetor Super szesnaście przecinek dziewięć.
Także to... No i z przodu Majorek ma takie praktycznie felgi jak Zetor dwadzieścia pięć, bardzo podobne.
No.
Yy, szesnastki, bo, nasz, bo czterdziestki miały osiemnaście.
No. No, chłodnica prawdopodobnie jest chyba ta sama.
Tak, chłodnica, filtr powietrza, to będzie to samo.
No to...
Filtry chyba paliwowe i olejowe, to zdaje się one, już tak porównując z naszą czterdziestką, to tam pewne różnice były w zależności od roczników. Yy, to już nawet Zetor czterdzieści jedenaście też troszkę z tego co pamiętam ma, ma tutaj różnice. Błotniki w starym typie to praktycznie były też takie z takim szeroką płetwą tą dolną, tym dolnym mocowaniem oryginalnie, no ale oczywiście tutaj już w tym naszym Majorku to już są jakieś pozamieniane.
No i co, Majorek jeszcze? Ja, mi, mi się to za bardzo nie podobało, jak były obciążniki, tutaj te okrągłe takie talerze na zewnątrz yy, przednich kół, no, do, do felg przykręcane. Ale jak tu były przykręcane tutaj? Nie wiem.
Na, normalnie na szpilki.
Chyba że na szpilki, no. Bo tam były właśnie tylko tak, bo to było na cztery też te. No, ale, ta, ale mi się zdaje do tej felgi, nie wiem, czy, czy tam przetłoczenie, bo, bo tutaj u nas nigdzie nie było widać na, na żywo, żeby był ten obciążnik przykręcony, ale w instrukcjach, na zdjęciach to wszystko jest y, w pełnym tym komplecie, kompletne były te ciągniki. U nas to
No i obciążniki tak samo Majorki też miały tutaj na wsporniku.
no i
E, można było założyć. Obciążniki no w tym Majorku nie ma z tyłu, one są bardzo podobne, bo też jest dwadzieścia osiem cali w jednym i w drugim, ale różnią się.
Te talerze są takie z głębszymi zagłębieniami, tak, tak widać od razu na pierwszy rzut oka, że to jest, że to jest inny, inny kształt tego obciążnika, tego talerza. I oczywiście w Majorku zawsze były talerze mocowane na sześć śrub, nigdy na trzy, jak to już w naszych pięćdziesiątkach i, i późniejszych czterdziestkach było.
Tak, bo w czterdziestkach te późniejsze też były, no.
No.
I taki, taki mała czterdziestka, można powiedzieć, taka skromna, no.
Dużo bardziej zwrotny ten traktor jest taki, sprawia wrażenie takiego, yy, znaczy sprawia wrażenie, no jest zwrotniejszy, bo jest mniejszy, krótszy. Yy, jedzie się niby podobnie jak czterdziestką, yy, Majorkiem, no bo, bo pozycja za kierownicą, siedzenie, praktycznie to jest praktycznie wszystko to samo.
Mhm.
Yy, kierownice były takie same, więc pozycja za kierownicą ta sama, no ale tak od razu widać, że się siedzi na Majorku. Maska krótsza, yy, znaczy krótsza w sensie, krótszy ten traktor jest po prostu, mniejszy taki, nie?
No i co? Aha, i jeszcze e, tak tu w literaturze opisuje e, Majorek trzydzieści dwanaście. Co to był za typ? Ale tylko, jeszcze zaznaczone, tylko ten, który miał te koła wąskie do międzyrzędzia. To był o symbolu trzydzieści dwanaście. Ja jeszcze tak specjalnie teraz tak zwróciłem uwagę, nie? Żeby tak coś chcę jak wam przekazać, żeby...
Znaczy, Czesi, Czesi mieli, ja tak teraz z głowy mówimy, to tak ja nie chcę tutaj czarować, ale pamiętam, że Czesi mieli też chyba trzydzieści siedemnaście. Taką wersję, to była wersja ta górska, na bardzo niska, taka była szeroka.
Tak, tak i przednie zawieszenie było też inne. Takie tutaj rozwidlone, bardzo niziutkie.
Tak, trzydzieści, trzy, tak, trzydzieści chyba szesnaście była, to tam z kolei był któryś był ten yy, paso, pasowy, ten taki półpasowy, czyli miał dodatkowe jakby felgi i takie pasy na tylne koło założone na takim dodatkowym zawieszeniu.
Albo z przednim napędem też takie było.
trzydzieści, trzydzieści, jaki to był? trzydzieści, trzydzieści czterdzieści pięć.
Tak.
Taki był też symbol, ale nie wiem, czy to był tylko prototyp, bo w Czechach takiego jednego widziałem, czyli Majorek właśnie z przednim, z przednim napędem, tak.
No to to już z przednim napędem, no, no. Jest, bo nawet te stare zdjęcia są, to musiały być.
Bywało.
Prawdopodobnie właśnie tu u nas tego nie było.
Ale to chyba...
Nie wiadomo, czy to prototyp był. Tam bardzo dużo właśnie wychodziło tych prototypów. No. I co jeszcze na koniec, bo teraz ostatnio przy tym Majorku, jak był film, było tak grane, że ja tulę się do komina, co ty mówiłeś, że o, najlepiej mi się komin podoba, bo nie obity. Nie, nieprawda. Też komin, ale dlaczego? Bo ten traktor przyszedł do nas, do rodziny i trzeba, by, i trzeba było go przywitać. Każdy traktor ja przywitam, bo to jest już, to już jest rodzina i to jednak To się lubi, to się kocha po prostu, no. Już nie obraża się czterdziestka, bo też była, no naprawdę, tylko nie było może nagrane.
Znaczy no, Maj-, Majorek, stan, stan Majorka jest opłakany w porównaniu do czterdziestki mimo wszystko. E, chociaż ona też w, w praktyce miała wszystko zrobione od A do Z, ale
Też. Ale ona była dużo zdrowsza.
tak, ale Majorek, no Majorek jest w stanie, tak, jest w stanie takim no agonalnym, można powiedzieć, tu się nie ma co bać tego słowa, bo to jest naprawdę wykończony traktor.
A to, a to biedactwo jest bardzo schorowane. No.
No ale no zobaczymy, no. Będziemy starać się go e, przywrócić do żywych, żeby wyglądał prawie tak jak oryginał, jak, jak, jak fabryka. Zobaczymy, jak to będzie szło. Natomiast nie jest to temat taki, który... Nie spodziewajcie się, że za tydzień będzie skrzynia rozebrana czy coś, bo, bo <laughs> trzeba inne porobić, a
Ja już bym się rwał do tego. Ja już chciałem, <laughs> Paweł mnie skrzyczał, bo ja już chciałem po kryjomu wziąć te błotniki, wyrzucić tą kabinę ten i od razu tutaj nakryć to jakoś inaczej, no. No ale...
e, tu jeszcze e, e, na razie póki co to tylko do Majorka to rozglądamy się za częściami, e, a, a jakby taki fin-, faktyczny remont, no to przyjdzie na niego czas dopiero jak się tego dwadzieścia osiem naszego i Supra, chociażby już uruchomi Supra i dwadzieścia osiem wyjedzie z, z garażu, to wtedy będzie można myśleć coś o Majorku, no ale to też dużo będzie zależało od tego, czy uda nam się do tego czasu te części znaleźć, bo dopóki nie będziemy mieli konkretnie tutaj tych najbardziej istotnych części, no to nawet nie ma sensu, nie ma sensu się brać.
Tak, tak, tak. Chociaż silnik prawdopodobnie, chyba silnik będziemy robić w ostatniej kolejności, bo najpierw tutaj tylny most, hamulce, skrzynia, o tutaj ten tył.
No bo z, silnik, z silnikiem nie będzie problemu. Silnik to tak naprawdę, miejmy nadzieję, że tam wał to wszystko jeszcze się nada.
Zobaczymy jeszcze, bo to sprawdzimy. Misę ściągniemy, zobaczymy jak jest. Chciałbym jeszcze tutaj pozdrowić chłopaków, ja tak wyrywczo. Ka- każdy tam gdzieś będzie kiedyś w przyszłości naprawdę pozdrowiony, można powiedzieć, ale tak ze Szczecina, tam z Pyrzyc, Pyrzyce pozdrawiam, Redę pozdrawiam, Podlaskie, w ogóle tam często tutaj piszecie, zapytujecie mnie o poradę, na przykład.
Artur, Artura z Kwidzynia, bo teraz dzwonił też.
Aha, Artura z Kwidzynia, co tam jeszcze, no tak człowiek jakoś tak nie wszystkich pamięta, no. To, to nie to, że łożyska czy uszczelniacze, ja wiem, ale tu na przykład jak dzwonicie, to ja czasami sobie niektórych kojarzę, no kto to jest kto, nie oczy.